No właśnie chciałem się zapytać o jakąś platformę, bo coś tu kurczę nie leciało nic. Człowiek zastanawia, gdzie ma skoczyć, jak tu nic nie widać. To Assassin's Creed Leap of Fate. Zresztą ja też mam w sumie opóźnienie. Jezu. Albo arbuza. Przecież ja tu nic nie widzę. Dobra, zaufam. Skąd ja mam wiedzieć, gdzie skakać? Ja pierdzielę. Przecież to jest masakra jakaś. Tam coś u góry było, no ale dobra. O, tam coś jest. Ja lubię Megameny, ale są mocno upierdliwe i trudne. Co ty kombinujesz? U mnie wysyła ciągle tak samo. Bo widzę, że jest taki sam transfer wysyłania ciągle zielone, 30 FPS-ów, 0% zgubionych klatek, 0 klatek zgubionych ogólnie. Także jeżeli już, to nie jest wina mojego neta, ani nic, tylko coś tam u ciebie się musi dziać. Ała. Już mnie palec boli od tego trzymania, kurde. Nie martw się, mój też. Mam tak zagracony ten komp. A, już nie mogę się cofnąć. A mogłem Rusha chyba użyć tutaj. Tak mi się wydaje, że mam. Mam tak zawalone, że z dysku 250 giga mam chyba tylko 50 wolne. To i tak w sumie dobrze. Wow. No u mnie z pół roku. To jeszcze jest w stanie dobrym. O cię wciul.
Nie. Mi się nie chce na nowo systemu później stawiać. No i dobra. Pierwsze bosidło poważne. Cloudman. Wow, się zwiesiło. Holy shit. Nie wiem, jak tego unikać. Wow! Jaka menda! Tego się nie spodziewałem. Może jednak zrobię tutaj sobie quick save'a. Aha, i skąd ja mam wiedzieć, jak tego unikać? Fuck. Dobra, muszę zrobić pauzę, bo widzę, że ten czat coś tak nie do końca działa, jak powinien. Jest tutaj zawijanie jakieś? Nie ma zawijania. No to lecimy czcionką mniejszą. Ale teraz nic nie widać będzie. Także muszę to jakieś zawijanie wymyślić albo coś w tym stylu. Teraz chyba powinno być ok. Nie, teraz powinno być ok. Tylko muszę większe pole zrobić. Teraz będzie ok. Powinno zawijać teraz wiersze. Więc... O! Coś takiego może 23. Też nie. 22. O! Jest git. Na 21 czcionka. Teraz się mogę bawić. Wow, teraz mnie zaciuka. No, co za chu. No i dobra, trzeba wczytać. Tego się nie spodziewałem, że wleci we mnie.
Tak się uniki robi, no. Tylko że teraz mi nie wychodzi. No ale coś w tym stylu. O, teraz będzie lipa. No właśnie, wiedziałem, że dostanę. No ale tego jest łatwo pokonać z tego, co widzę. Wydaje dźwięki, kiedy wypuszcza ten cały syf. To jest bardziej wkurzające. Wow, nie w tą stronę. Gościu, nie przeginasz? Dobra, jeszcze raz go muszę trafić tylko. No. <laughs> Na ostatnim HP. Ale wyszło. Tury, tury. No co ty. Passwordy mega krótkie, na pewno zapamiętam. Jak ty się nazywasz? Dobra. Cieszę się. Wow, tu jest sklep nawet. Tego się nie spodziewałem. Ale dobra, ja jednak sobie wczytam. Bez zbędnego pitolenia. Tu jest jakiś metalowy, więc wydaje mi się, że jak na prąd, no to będzie dobra kontra. Junkman. No, powiedzmy, że się nada. Dobra. Mamy teraz zwykły i mamy też Elektriko. No i na tym przykładzie widać, że będzie działać wszystko. Bo jak potwory, z tego co wiem, właśnie jak potwory giną bardzo szybko w etapie... Jezu, karaluch. Potwory giną bardzo szybko w etapie danego bossa, to znaczy, że na bossa też to będzie działać, tak? W takim sensie. Won z tym karluchem. No jeszcze nie wiedziałem, że to może chodzić na dole to. Ja pierdzielę.
No nasrają tego wszystkiego. Mecha Prusak, to jeszcze gorzej. Coś jak Mecha Godzilla. No nie, no nie wchodź do mnie. No idź stąd. Dobrze, przynajmniej mnie trafić nie może, jak jestem na tym. Jaka bida. Jeszcze weź to traf. Myślałem, że do windy będzie mi karaluchy zrzucać. To już by było przegięcie. Ja pierdzielę. Skończ się już z tym. To jest najgorszy potwór, jakiego widziałem w Megamenie. No dobra, są jeszcze gorsze, ale blisko do najgorszego, naprawdę. Zabić to jest łatwo, gorzej z trafieniem, jak jest tak na dole. Na full załadowanym dopiero tak jest. Wow, tego się nie da trafić. A jakby w to dupnąć? O właśnie. Tak myślałem, że można elektrisem przyderzyć. Czyli jednak dobrą rundę wybrałem. Skoro tutaj jest mniej więcej konieczne, żeby przejść dalej. Wow! Ała, chciałem zejść. <laughs> Nie zdążyłem, kurde. No nie, od tego momentu z tym karaluchem się znowu użerać. No, won. Won mi stąd. Nie no, ale muszę to zrobić, bo będzie wciul łatwiej, tylko muszę pamiętać, żeby na dole zejść. Po prostu. W sumie pojadę tak sobie, tylko właśnie muszę uważać. Bo za blisko jedzie. To jest problem. Dobra. Wyszło tym razem. Ale to jeszcze nie koniec. Tam jest gniecie zaraz z drugiej strony. Dobra. Weźmiemy sobie tego elektriko, bo tu ja mam po tym chodzić. Matko.
Kurde, on działa jako sprężyna. Tutaj. Także to mi nie pomoże. Au. No kurde, won. Ech. Teraz by się sprężyna przydała. Chociaż w sumie... Mega Man, nie wszystko jasne. Może spróbuję jakiś inny etap. Dobra, może niekoniecznie ten. Weźmiemy sobie... Ale nie no, bo to w sumie będzie pasować. Bo będzie... Syf, to działa na metal. Metal będzie działał na ogień, a ogień na lód. No dobra, muszę tego dziada przejść. Ale będę teraz save'ował co chwila. Który jest na quick save? Nie ma na quick save. O kurde. Dobra, będę sobie klikał tak od co chwila. Ale nie, no to mnie zniszczyło. To już było takie chamstwo. Większego chamstwa chyba nie widziałem. Wow, karaluch. Trudno, najwyżej nie będę miał amunicji na bossa. Gincie. Ała. Teraz jakoś zdecydowanie mi w tym momencie gorzej.